No cześć, w tym poradniku pokażę Ci, gdzie znaleźć Grigora, jak go przywołać i jak go zabić. Oczywiście znajdziemy go w tym miejscu dokładnie. Jak mamy tutaj suche stepy, to dokładnie w tym miejscu jest komnata pokutna. Wystarczy, że do niej wejdziemy. Jak już jesteśmy w środku, idziemy na sam koniec. Jak już tu jesteśmy, to przedstawi nam się tutaj ołtarzyk. Klikamy na niego, żeby zrespić Grigora, to na trzecim poziomie świata będziemy potrzebowali 2 razy żywą stal, na czwartym 5 razy żywą stal. Dropimy tak na dobrą sprawę ze wszystkiego. Jest tutaj dokładnie opis, jak to zdobyć, dlatego nie będę się w to zagłębiał. Jak już mamy żywą stal, no to po prostu klikamy przywołanie i czekamy, aż boss się zrespi i wtedy go zabijemy. Nie ma tu jakiejś skomplikowanej techniki, taktyki. Trzeba tylko unikać to, co jest na czerwono. I proszę, bossik pokonany. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!